Cześć kochani, witam się z Wami z Energylandii. Właśnie zjechaliśmy sobie razem z rodzinką na Energusiu. Wszyscy różnie to trzymali. I teraz lecimy zwiedzać dalej, dlatego że jesteśmy dzisiaj zaproszeni właśnie na taki fajny dzień, na otwarcie tej strefy Winterkingdom. Także mega się cieszę. Pokażę Wam, co tutaj dzisiaj możecie zobaczyć.
Again, the candy and garlands aglow. It's beginning to look a lot like Christmas. Oh.
Let's go.
Przecież pani Ania długo nie stała, nie?
Wiem. Już lecimy. Jeździłam dzisiaj bez pingwinka, tylko na początku z Kasią ją uczyłam.
Ja muszę chwilę.
Cześć kochani, witam się z wami z samochodu, dlatego że stwierdziłam, że spontanicznie dzisiaj nagram vloga na YouTubie. Natchnęło mnie i jakoś tak stwierdzam, że już bardzo długo się zbierałam. Miało tak już być dawno, bo nawet mam nagranego jednego vlogmasa, ale wyszło jak wyszło i stwierdziłam, że wstawiać tylko jednego będzie bez sensu. Więc może jakoś to połączę, albo będzie to osobny filmik i nie wiem, kiedy to wstawię. Ale mamy dzisiaj 20 grudnia. Właśnie stoimy w korku na wyjeździe z Krakowa do Radomia. Zrobiliśmy sobie kawkę w termos. My jesteśmy zapchani, tak jak widzicie, bardzo. Kuba pełne skupienie, bo jest okropny korek, jak zawsze zresztą przy wyjeździe z Krakowa. Ja jeszcze na szybko odebrałam paczkę od kuriera ostatnią PR-ową i wiem, że to jest paczka z Bell w ogóle z nowościami jakimiś świątecznymi, także już na wstępie bardzo dziękuję. Na pewno wszystko sobie w domu zobaczę, jak będę, dlatego że od razu jak przyjedziemy do Radomia, to o ile nam się uda, to do urzędu, a podejrzewam, że dzisiaj już nie, bo no jakoś taka, bo do 15:30, właśnie nie wiem, który dzień jest do 15:30, no ale mniejsza, jak się nie uda, to po prostu w poniedziałek przed Wigilią odbiorę swoje prawo jazdy wreszcie, bo nie miałam kiedy, bo nie byłam w Radomiu na tygodniu.
Nie uda się. Do 15 jest?
I jeszcze musimy podjechać do paru sklepów, odebrać paczki świąteczne z prezentami dla rodzinki, także fajnie. Ale no, idziemy dzisiaj strasznie napchani, ja mam w ogóle tu w nogach pełno prezentów i wszystkiego. Powiem wam, że no jest nieźle.
Znaczy u nas jest ten niefart, że no to koło zapasowe jest w bagażniku, nie? Przez to, że jest butla LPG, no to tak to mielibyśmy o wiele więcej miejsca i myślę, żebyśmy się na spokojnie zabrali bez problemu, ale to koło zapasowe zajmuje bardzo dużo miejsca.
To prawda. Także no.
No ale też jest jakby taka okazja, że ja po pierwsze sprzedaję bardzo dużo swoich ubrań na Vinted i muszę je zabrać ze sobą, bo są wystawiane. Dzięki temu zrobimy miejsce już na przyszłość, no i to jest tak wyjątkowo, że na święta to jednak się bierze więcej rzeczy, nie? Taka jest prawda.
Dokładnie, ja też. No, znaczy ja akurat włączyłam na święta tryb wakacyjny na Vinted, bo stwierdziłam, że ja nie będę brała swoich ciuchów do domu i ogarnę wszystko po powrocie do Krakowa w styczniu, także jeżeli będziecie chętni, to po 6 stycznia będę wysyłała dalej, bo wczoraj wysłałam ostatnią paczkę o 21, bo obiecałam, że do dzisiaj najpóźniej wyślę. Także ja już na ten rok mam czystą kartę. I co? Jedziemy! Let's go! Let's go! Jesteśmy tak napchani.
Jeszcze nie próbowałem kawy, jestem ciekaw, jak smakuje.
Ja dosypałam sobie trochę cynamonu, a ty nie?
Nie, no jak?
A no ja ci robiłam. <laughs> Przepraszam, zapomniałam. Słuchajcie, jeszcze na nasze szczęście zaczęło padać, a my dopiero wyjeżdżamy, bo w dalszym ciągu jest korek, a minęło już jakieś 20 minut.
Zobaczcie, jak ładnie udekorowali cukiernię tutaj w ogóle. A my już jesteśmy w Radomiu. Stoimy w korku, co prawda, bo już jesteśmy w Radomiu. Mam nadzieję, że uda mi się dojechać do urzędu. Urząd jest do 15:30, jest 15:11. Zjedzą mnie tam, ale no zobaczę, może mi wydadzą, chociaż podejrzewam, że jak będzie korek, w sensie korek, będzie tak dużo osób tam na wydanie jakichś tam papierów, no to pewnie mi nie będą chcieli wydać. No ale zobaczymy.
O panie, co tak reaguje?
Jeszcze <laughs> Kochani, zdążyłam! Widzicie to? Uważajcie na drogach. Oficjalnie odebrałam prawo jazdy i w ogóle skapnęłam się, mówię do Kuby, że widzicie ten sweterek, który jest na tym zdjęciu, w ogóle to zdjęcie jest bardzo słabe wyszło. W tym samym zdjęciu robiłam, w tym samym sweterku robiłam sobie zdjęcie na prawo jazdy. I mam już. Jestem oficjalnie kierowcą. Kuba, gdzie teraz idziemy?
Do Lidla.
Do Sinsay.
Znaczy do Lidla, Sinsaya, Pepco, Rossmanna, Orlena.
Na czwórce świętą.
Piątka święta.
Twoje ulubione sklepy.
Orlen tak.
Paczucha odebrana z prezentami. Patrzcie, co dorwałam w Lidlu. Rolino pistachio. Będziemy testować teraz na szybko to balkonik pistacjowe. Jestem bardzo ciekawa. Ej, pachnie mega dobrze. Jest tak posegregowane.
Dziękuję. Ale ciekawe. Chociaż one wszystkie według mnie smakują bardzo podobnie ogółem.
Dobra, ale mało czuć tej pistacji.
Bardziej taka nie pistacja, tylko jakiś owoc?
Ale takie bardzo miękkie.
Jak orzech bardziej bym powiedział.
Mhm. Takie arachidowe.
Dziwne.
No spoko. Oczekiwałam czegoś lepszego, ale czego się spodziewać za 6 zł?
21 kosztuje. I won't let that happen. I won't let that happen.
Cóż to za przystojniak.
Co?
Cóż to za przystojniak. Dobra, zgadza. Cześć kochani, ja już jestem w Radomiu w domu, zaraz w ogóle przyjdzie Kasia i będziemy rozpakowywały razem paczki PR i nie PR, które ze sobą mam. Wiem mniej więcej, co jest w tych paczkach, ale nie znam dokładnej zawartości. Także te, które zdążyłam wziąć ze sobą z Krakowa, Wam pokażę, a te, które nie, na pewno będą u mnie na Instagramie, na Insta Stories albo na jakimś filmiku na TikToku czy na Reelsie. Zaczniemy sobie od tej paczuszki i ja wiem, że to jest książka, którą dostałam od Agaty Gładysz. Jest to taka zimowa wersja, także zaraz sobie rozpakujemy, bo Kasia właśnie poszła po nożyczki i zobaczymy, nie mogę się doczekać. Czytałam poprzednią książkę i była super, naprawdę umiliła mi czas w pociągu, kiedy jeszcze właśnie jeździłam pociągiem. Bardzo Ci, Agata, gratuluję. Jest ze mną Kasia.
Hej.
Ej, tu coś jeszcze było.
Ale urocza.
Oho!
Ej, widzicie to?
Przepiękna.
Ej, czy to jest świeczka? Tak!
Pokaż.
Jejku, pachnie marcepanem!
Ojejku, ale ładnie pachnie.
Tak, marcepan?
Ej, wiesz co, jak pachnie?
Trochę jak marcepan.
Jak piccolo, jak piccolo. Takie dziecięce, no.
Piccolo? Ale trochę jak marcepan. Ej, bardzo ładnie pachnie. Bardzo dziękuję w ogóle, zobaczcie, jaka piękna.
Ej, jaka urocza.
Ej, przecudnie.
Ej, serio to pachnie jak piccolo truskawkowe.
Znaczy, mi się bardziej kojarzy w sumie z marcepanem, ale rzeczywiście tak, okej. Zobaczmy teraz książkę. O, fajna, piękna okładka w ogóle.
Ojej.
Eli i Matt. Ej, super. Bardzo dziękuję. O, tu jeszcze mamy jakąś kopertę. Zobaczcie, ta książka wygląda w ten sposób. Koperta jaka ładna, ona jest taka mieniąca się. Kurczę, aż mi szkoda tego otwierać, jest tak ładnie wszystko zapakowane. Dziękuję Ci bardzo, Agata. Uuu. Ej, fajna. No macie takie fajne zdjęcie Agaty. I jest liścik. Bardzo dziękuję, serio, bardzo, bardzo doceniam. Cieszę się, że w ogóle mogę ją przeczytać. Naprawdę umili mój czas, kiedy teraz wróciłam do domu rodzinnego przed i poświąteczny na pewno, także super. Będę Wam dawała znać, jakie są moje wrażenia po przeczytaniu albo w trakcie czytania książki. Kolejną paczkę, słuchajcie, dzisiaj dosłownie dorwałam kuriera, jak rozdawał jakieś parę bloków dalej, bo inaczej bym nie zdążyła jej odebrać. I Kuba jeszcze na mnie poczekał w samochodzie. I ja wiem, że to jest ogólnie jakieś kosmetyki. O, dostałam takie info, ale co dokładnie jest w tej paczce, to nie wiem.
<gasps> Ale piękne opakowanie.
Ej, ale fajnie to wygląda.
Ej, to jest Belle.
Tak, podaruj sobie trochę magii. Okej, zobaczcie, mamy tutaj odkryj kosmetyki, które otulą Twoją skórę iskrzącym się blaskiem, niczym zimowy puch. Delikatne, łatwe w aplikacji, tworzące subtelny efekt magicznego rozświetlenia. Mamy tutaj
Ej, to jest takie rozkładane.
zarąbiste. Mamy tutaj napisane, co jest w ogóle w środku. Mamy połyskujące cienie do powiek, prasowany róż do policzków, rozświetlacz do twarzy. Mamy również puder matujący, puder brązujący i błyszczyk do ust. I w ogóle, no ta choinka świetnie tu wygląda. O matko, jak ładnie!
Ej, to jest taka...
Patrzcie, są śnieżynki i gwiazdki w środku.
Ej, to jest fajne. Ej, to tak...
Ale taki pierwszy, zobaczcie, w ogóle jest takim bałwankiem.
Czyli to jest takie typowo świąteczne, ale ej, fajne.
Tak, to jest świąteczna w ogóle. Widzę tu jeszcze różne inne rzeczy. Może jeszcze coś Wam pokażę, co mamy na przodzie. O, satin blush. O, patrzcie. To jest satynowy róż. Świecący się, widzisz, takie drobinki. On jest taki bardziej podchodzący pod brzoskwiniowy kolor.
Ej.
Super, przepiękne. Bardzo, bardzo Wam dziękuję, Bel. Mamy tutaj ostatnią paczuszkę, która jest z Sinsaya i słuchajcie, na pewno po części będą w niej prezenty dla mojej rodziny, dlatego że zamawiałam niektóre rzeczy i dopiero teraz zdążyłam je odebrać. Także nie wszystko pokażę, bo nie wiem, kto to będzie oglądał. Bo albo ktoś w ogóle nie będzie oglądał, albo ktoś powie, że nie oglądał, a oglądał. Więc nie będę pokazywała wszystkiego. Tu też są prezenciki, więc tego nie mogę Wam pokazać. Mogę Wam pokazać, że ja osobiście zamówiłam sobie takie kolczyki, wstążki, takie kokardki.
Czy to są kokardki?
Tak, i do tego też taki Naszyjnik. Jeden raz tak stwierdziłam, że zaszaleję sobie, bo bardzo mi się spodobało. A reszta tak naprawdę to są już prezenty dla moich bliskich i nie mogę Wam tego pokazać. No kochani, to by było na tyle. My teraz lecimy na zakupy świąteczne. Dzisiaj jest ten taki dzień ogarniania. Znaczy ja od siebie już z Kubą kupiliśmy praktycznie wszystko, ale jeszcze lecimy ogarniać właśnie jakby od rodziców i od Kasi te prezenty, także dzisiaj czeka nas.
Ja też muszę dokupić.
No właśnie, Kasia też będzie dokupowała, bo Kasia też robi sama prezenty, także myślę, że czeka nas dosyć pracowity dzień, a jest 17, a podejrzewam, że trochę nam to zajmie. Jeszcze musimy pojechać po jedną, po drugą babcię, także no życzcie nam powodzenia. Ja Wam dam jakieś przebitki, jak będziemy kupować, się zastanawiać, co będzie najlepszym wyborem.
Tak?
Widzę też w ogóle, że mama mi przyozdobiła tutaj w pokoiku i zobaczcie, mam krasnala i mam choineczkę i zobaczmy, czy tu się w ogóle jak się zapala, to to tak świeci ładnie. O, zobaczcie, pięknie to wygląda i są jeszcze lampeczki. No mega ładnie, prawda? Mojego wystroju, dlatego że mam no tak wszystko dosyć zrobione na szaro. Szaro-biało.
Cześć kochani, mamy dzisiaj 21 grudnia. Ja właśnie wstałam z ogromnym bólem głowy i zaraz wezmę proszka, bo nie dam rady. W sensie zaczęła mnie już boleć wczoraj wieczorem, ale stwierdziłam, że może to ze zmęczenia i że jak się położę, to już będzie lepiej. Ale nie, nie jest lepiej. Ja dosłownie wstałam, wzięłam teraz proszka, którego biorę zawsze i zaraz muszę jeszcze wziąć tego od głowy, bo jest ciężko. Ale ogólnie dzisiaj mam 5. rocznicę z Kubą. Jesteśmy już 5 lat razem i widzimy się po południu, dlatego że teraz jeszcze i ja, i on musimy załatwić kilka spraw. Ja w ogóle wczoraj już prawie popakowałam wszystkie prezenty. Ale zostały mi jeszcze takie drobiazgi i jeszcze taki jeden główny prezent dla dwójki osób, które mam i muszę go spakować. I chciałam jeszcze Kubie dokupić do jego prezentu Pepsi Max, jak sobie wyobrażacie. I muszę jeszcze odebrać dwie paczki z paczkomatu.
Na święta będziemy robić sernik pistacjowy. I szukam, słuchajcie, pasty i mama była w Lidlu i nie było nigdzie pasty pistacjowej. I kiedyś już miałam ten problem i pojechałam do Rossmanna i była, ale nie była jakby w 100% z pistacji. I weszłyśmy teraz do Carrefoura, bo wcześniej, jak wam mówiłam, miałam odebrać jeszcze paczki. I patrzę, że tu też nie ma tej pasty. Potrzebuję dobrej jakości pasty pistacjowej. Ale jest piękna pogoda, takie słoneczko. A ja lecę się szykować na rocznicę. Słuchajcie, przyszła do mnie taka
Przepiękna paczka, no bo nie wiem, jak inaczej powiedzieć, jestem bardzo, bardzo wdzięczna. Jak możecie zobaczyć, jest to ta rzecz, a że obok w pokoju jest osoba, która jedną z tych rzeczy dostanie. Nie mogę mówić głośno, ale <laughs> powiem Wam, że to jest paczka marzenie. I tu mam jeszcze do tego wkład dopełniający, także cudownie i bardzo dziękuję. Właśnie zaraz będę pakowała na prezent, także myślę, że ta osoba się ucieszy. No cudowne, cudowne. I jestem mega wdzięczna. Bardzo, bardzo Wam dziękuję za tą paczkę. Zajrzałam do torebki i jeszcze zobaczcie, co było w tej torebce. Kocham tą maskarę. Ona jest świetna. Totalnie uwielbiam. Bardzo, bardzo dziękuję. Kochani, tak jak Wam mówiłam, mam dzisiaj rocznicę piątą. I właśnie Kuba po mnie przyjechał. Już jestem gotowa.
No już jestem gotowa, no.
Dajcie znać, jak wyglądam. <laughs> No i gdzieś jedziemy, ale nie wiem gdzie. To jest tajemnica i niespodzianka.
Tak, tak. Dokładnie. Chociaż tyle.
Także jestem ciekawa. Let's go, to się cieszę. A tu zobaczcie, to jest dla niego prezent, on nie może jeszcze widzieć. Idziemy. Już wiem gdzie, bo widziałam na lokalizacji. Idziemy do tej nowej pizzerii napolitańskiej w Radomiu. Także mega się cieszę. Powiem wam, że tak się najedliśmy tą pizzą, że wzięliśmy ją na wynos, bo nie byliśmy w stanie zjeść całej. I teraz lecimy do galerii, dlatego że zostało nam...
A szczyta mi tak normalnie?
Co?
Szczyta mi tak?
Tak, sczyta. Tylko musisz poczekać, aż się zamknie jeszcze raz.
Co ty gadasz?
O, puszczają wszystkich, to może dzisiaj nie ten.
Może dzisiaj jest właśnie darmowa.
Jeszcze nie dopijam tej Pepsi Max oczywiście, ale powiem wam, że jeszcze musimy dokupić parę prezentów dla naszych dziadków i jednych i drugich, i dla rodziców też, także chwilę nam jeszcze z tym zejdzie. A powiem wam, że jest taki ruch, już widzę w galerii, bo będzie ciężko z zaparkowaniem, także typowo.
O, jaka BMK. Dawid, gdzie jesteś?
Typowo! <laughs> Może to kiedyś obejrzysz. Jeśli to oglądasz, Dawid, to pozdrawiam cię. Są te aniołki z Paryża, co były. Ej, przepiękne. To też jest mega ładne. Poza tym, że ja chodzę cały czas tak z tym wszystkim. Ale jeszcze został mi prezent dla mojej babci. Skończyliśmy zakupy, jeszcze jedziemy do Auchan. I to tyle na dzisiaj.
O, taką wezmę też.
Moja Tini.
Właśnie byłam na nowych pazurkach i pokażę Wam je już niedługo. A teraz lecę do domu lepić z babcią i z mamą pierogi, piec ciasta i robić z Kasią korzenne ciasteczka.
Zobaczcie, niestety nie mamy żadnych foremek, które są świąteczne, więc Kasia ma tu takie jesienne i jest lis, też muchomor, mamy liścia.
Właśnie wracamy z ostatnich zakupów świątecznych. Ja już, słuchajcie, upiekłam dwa ciasta, Sernikpistacjowy i Maxi King. Zostało mi zrobić polewę, a teraz jeszcze lecę pakować prezenty i wy lecicie razem z nami, bo to nam dzisiaj zostało i sprzątanie.
Hej.
Tak jak widzicie, pakowanie wre. Kasia już pakuje swoje prezenty dla rodziców, a ja dopiero się za nie zabieram, bo jeszcze nie miałam kiedy. Tak jak mówiłam, wróciłyśmy do domu i słuchajcie, przed Wami są prezenty. I ja postanowiłam, że ten filmik dodam dzisiaj, kiedy to pakuję. Jest opcja taka, że ktoś ode mnie z rodziny to zobaczy, a może nawet nie powie właśnie, że zobaczy i tego się najbardziej obawiam, także ja tutaj Wam nie będę pokazywała, co konkretnie komu kupiłam. I po prostu zobaczycie nasz taki proces pakowania z Kasią, bo Kasia też tutaj pakuje swoje prezenty, także tak myślę, że to zrobię. Ja ogólnie też tutaj mam właśnie takie fajne wypełniacze do prezentów. Słuchajcie, przeróżne właśnie takie pakunki i będę fajnie to ozdabiała i wrzucała w niektóre prezenty. Biorę trochę takich fajnych różowych serduszek dla dziewczyn i dziewczynki będą miały z takimi fajnymi różowymi wypełniaczami. Myślę, że to będzie wyglądało tak słodko po prostu. Zapakowane. Tadam! W ogóle te torebeczki są prześliczne, dorwałam je w Pepco. Kolejny prezencik. Mam prezent dla Kuby siostry. Kolejny. Babci może włożymy takie czerwone, tak świątecznie. Tu też włożymy kilka takich czerwonych, bo to dla chłopaka będzie prezent. Kochani, ja już kończę tego vloga. Chciałam Wam życzyć wesołych, zdrowych, spokojnych świąt Bożego Narodzenia, żebyście sobie odpoczęli, zresetowali się i weszli ze zdwojoną, podwojoną siłą w nowy 2025 rok. Nie wiem, czy jeszcze w tym roku będzie jakiś film, także od razu życzę Wam też szczęśliwego nowego roku i myślę, że do zobaczenia już niebawem. Mua!